Cześć wszystkim, Mr. Hide z tej strony, witam w Tajemnicach Kryptowalut. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co zrobił ZK Sync, jak wyszedł tak naprawdę checker tego tokena, jak to wszystko się odbyło, jakie są nastroje wśród społeczności i co dalej właściwie może się wydarzyć z tym tokenem oraz oczywiście jak ja na tym wyszedłem, bo myślę, że to też wielu interesuje. Także jeżeli ten materiał Ci się spodoba, łapeczka w górę, pozytywny komentarz pod filmem, a my przechodzimy do odcinka. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Ok, a więc na wstępie zaznaczam, że ja na tym airdropie zarobiłem. Jakby to porównać do warunków, tak jak zwykłego człowieka, real world, tak? Zarobiłem dosyć sporo, ale jeżeli porównać to do krypto, no to uważam, że tutaj jest jedna wielka porażka, tak? Jeśli chodzi o moje portfele, bo nastawiałem się na dużo, dużo więcej. No, czasami tak bywa, dobrze, że i tak zarobione. Ale wiecie co, co innego jest nie zarobić, bo się olało coś, nie zarobić, bo się tego nie robiło, a co innego jest nie zarobić, jak wiesz, że zrobiłeś prawie wszystko i w sumie nie załapali ci tego, tak? Ale od początku. Jeśli chodzi o cały ZK Sync, checker, tak jak tutaj widzimy na ekranie, checker claim ZK Nation IO, no był dosyć kontrowersyjny z tego względu, że w ogóle oni, tak jak już mówiłem na wielu odcinkach wcześniej, oni robili bardzo dużo szumu wokół tego, bardzo dużo marketingu, tak? Bardzo dużo gdzieś tam było wiadomości wokół tutaj tego tokena, tak, że no tutaj nawet ostatnio mieliśmy, tak, pre-game starts tomorrow, tak, no takie follow ZK Nations, proszę bardzo, tak, taki dużo, dużo takich info, że notifications on, że za chwilę coś będzie, nie? Takie podsycanie atmosfery. No i podsycili. Wypuścili ten checker, który no jest claim, tak. Dla mnie najdziwniejsze jest to, że portfele, które miałem od wielu, wielu, wielu lat, również moje główne portfele, no nie wszystkie się załapały, tak? Nie widzę tutaj w ogóle żadnej logiki, bo te ruchy były podobne, naturalne były te ruchy, bo tam akurat coś robiłem na ZK Syncu, odrobiłem od dawna, robiłem na ZK Sync Lite. Nie wiem, dlaczego w ogóle tak to wszystko wyszło. Tak jak mówię, zarobiłem, ale no czuję się trochę dziwnie z tego względu, że jest tu bardzo duży po prostu nieporządek, jest to bardzo duży bałagan, nie wiadomo, o co tak naprawdę chodziło, dlaczego tak. I co jest ciekawe, Cała rzesza ludzi tak miała. Cała rzesza ludzi miała bardzo podobną sytuację. Co ciekawe, niektórzy zarobili masę po prostu tokenów, masę. W setkach tysięcy tych tokenów. Za chwilę też powiemy sobie, ile ten token jest warty i ile faktycznie można było zarobić i czy było warto. Niektórzy dostali po prostu masę, masę, masę tych tokenów, a niektórzy, którzy działali naprawdę długo, dostali zero. Znałem przypadki ludzi, którzy robili na przykładowo 600 portfeli, dostali zero. Ok, ktoś powie, no ale to jest Sybil i Sybili powinno się wykluczać. Ok, ale w drugą stronę znam przypadki osób, które robiły na 100 portfelach, dostały na wszystkich, więc hello. Zwróćmy też uwagę, że nie było KYC, gdzie dużo ludzi też o to się obawiało, nie było jakiegoś Sybil Hunt, nie wiadomo jakiego, bo no też to widzimy, ale po prostu stworzono takie kryteria, które wykluczyły zdecydowaną większość ludzi. Zdecydowaną większość ludzi, bo tutaj 80-90% nie jest zadowolonych w ogóle. Naprawdę ludzie są wściekli, pokażę Wam za chwilę, jak to wygląda. Tutaj mamy od Cointelegrapha, że będą rozmawiać z ZK Synciem, tak? To zadawajcie na temat właśnie tego ostatniego kontrowersyjnego airdropa i zadawajcie swoje pytania, tak? Tutaj w komentarzach. ZK Sync Scam to jest coś, co się bardzo mocno cały czas przewija, tak? Ponad 100 tysięcy postów o tym. Memy powstają, tak? Transakcje na ZK Sync Network, airdrop, tak? Degeni jakby na Base i tak wyszli na tym lepiej. No masa, masa generalnie informacji. Zwróćcie uwagę, właśnie tutaj przechodzimy do kont. Tu w komentarzach to widać też, za chwilę będę Wam pokazywał wpisy. 100 tysięcy, inny dostał 2 tysiące tych tokenów ZK, 23 tysiące. Po prostu był taki rozrzut, że to jest coś okropnego, coś niesamowitego, tak? Tutaj gość właśnie 100 tysięcy dostał. A przy okazji polecam Wam giełdę BYBIT, z którą współpracuję od dłuższego czasu. Moim zdaniem najlepsza giełda na rynku. Prawdopodobnie ZK Sync będzie wchodził na większość giełd, więc na Bybicie też będziecie mogli go sobie sprzedać, bo raczej nikt go nie będzie kupował. Także jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, załóż sobie giełdę BYBIT z mojego linku, a link znajdziesz w opisie filmu. 104 tysiące, w ogóle podobno 100 tysięcy był max, tu mamy 104 tysiące. Tutaj już się śmieją, tak, że to, co expectations, to, co się spodziewaliśmy, jakie były reality, to myślę, że to wiadomość <clears throat> wczoraj to widział każdy. Niestety, ale nie zostałeś zakwalifikowany na airdrop i myślę, że dużo ludzi coś takiego widziało. No i tutaj znowu, zwróćcie uwagę, Wam celowo to pokazuję, bo mamy bardzo duży rozrzut tych różnych po prostu kwot. Jest totalny rozrzut. Tu mamy akurat 8 tysięcy, tam widzieliśmy 100. No jest bardzo, bardzo dużo kontrowersji z tym, słuchajcie, związanych. Tutaj nawet ZK Apes, czyli jeden z projektów, który się budował na ZK Syncu, ma pretensje tak naprawdę, bo wygenerowali 15 milionów na gas fee, tak, które no przeszły przez ZK Sync, nie dostali żadnego airdropa. No to jest joke, tak?
I zwróćcie uwagę, tu ktoś komentuje. Support Farmers nie, Support Builders też nie, Support Real Users, to jest w ogóle najgorsze, też nie, Reward Sybil. O to się właśnie ludzie czepiają, że no Sybili w ogóle nie wykluczono, osoby, które działały na 100 kontach, dostały to. Wystarczyło spełnić kryteria, które były no dosyć trudne, dosyć specyficzne, bym powiedział, może bardziej niespodziewane. No to już tak hardkorowo dosyć, Taiko testnet 3000 dolarów, ZK Sync Mainnet 200 dolarów, Mainnet robiliśmy 3 lata, właśnie to jest najgorsze, słuchajcie, że tak długo to trwało. Tutaj w ogóle jakieś 160 tysięcy tokenów, w ogóle jakieś wow. A, nie wiem, co to w ogóle jest, podany adres w ogóle tego tutaj portfela, można też to sprawdzić. Generalnie powiem Wam, że to jest po prostu szaleństwo, tak? Szaleństwo, co się tutaj wydarzyło. I teraz trochę mojego komentarza. Zwróćcie uwagę, jak zrobiło to Arbitrum kiedyś. Arbitrum, Optimism. Generalnie były dosyć proste kryteria, które jeżeli jakby spełniłeś, no to dostałeś coś. Ludzie dostali niektórzy 500 dolarów wtedy, niektórzy 1000, niektórzy 1500, a niektórzy dużo. Zwróćcie uwagę też, że Arbitrum miało 10 tysięcy tokenów na wallet maxa, czyli tam można było dostać, załóżmy Arbitrum kosztowało 1,5 dolara, czyli te 15 tysięcy dolarów to był taki max, który można było dostać na portfel. No i wiadomo, ilość portfeli, no to już większa kwota. No i to było takie, że praktycznie każdy się cieszył, ludzie się prześcigiwali, kto ile dostał, warunki były spoko, było to takie bardzo lightowe, bardzo przyjemne. To, co zrobiło ZK Sync, to nie dość, że tak naprawdę osoba, która tylko przyszła, coś tam porobiła, była, można powiedzieć, takim zwykłym żuczkiem, który chciał coś tam sobie zrobić, zostały totalnie wykluczone. Taka osoba nie spełniła żadnych warunków, bo te warunki były dosyć specyficzne, żeby to spełnić. Druga sprawa, mam wrażenie, że po prostu ten checker nie działa poprawnie, bo osoby, które miały NFT, nie dostały airdropa, a NFT był jednym z punktów jakby, nie? Więc totalnie też bez sensu, tak? Wiecie, mi nie o to chodzi, że tam ktoś dostał więcej niż ja, czy coś w tym stylu, tylko o to chodzi, że po prostu ludzie, którzy robili i teoretycznie powinni się kwalifikować, zostali wykluczeni. Szczerze mówiąc, takiego airdropa jak ZK Sync to nie widziałem nigdy. Pierwszy raz jest tak duża kontrowersja związana z airdropami. Co tu jeszcze można powiedzieć? No przede wszystkim to, że no, ja uważam, że ten airdrop był po prostu nieuczciwy, tak? No, jednych nagrodzili tak, że dla niektórych to jest najlepszy airdrop w życiu i super, gratuluję, no bo też ja tam się cieszę, jak ktoś zarabia, tak? Ale drugich po prostu no, wykluczyli to całkowicie i można powiedzieć pokrzywdzili, więc nie ma tutaj takiego jakby balansu między tym wszystkim, więc to jest po prostu szaleństwo. Jeśli chodzi o cenę tego tokena, w ogóle polecam stronę Whales Markets, często sobie tutaj sprawdzam te ceny, chociaż w ostatnim czasie to już i KuCoin ma i no dużo giełd ma taką swoją, taki pre-markets, prawda? Nawet Bybit to ma. ZK Sync. W ogóle po ogłoszeniu tego, co się wydarzyło, zwróćcie uwagę, jak ten wykres zadziałał, nie? No po prostu jak kosztował token 80 centów, tak zjechał nam w pewnym momencie 31 centów. Podobno na niektórych giełdach był poniżej 30, więc dump totalny. No to też pokazuje, widać to, że no to ludziom się nie podoba, ciężko, żeby się podobało, tak? Twitter wygląda jak wygląda, wszyscy po prostu jadą.
Wykres na pre-market wygląda, jak wygląda. Wy myślicie, że jeżeli to wejdzie na rynek, to będzie wyglądało lepiej? No przecież to będzie zrzucane jeszcze mocniej. Ci wszyscy ludzie, którzy dostali tak dużo tokenów, będą zrzucali, bo będą zarobieni, a ci ludzie, którzy dostali mało tokenów, będą zrzucali na złość, bo nie będą chcieli mieć nic z tym wspólnego, nie? Mało kto będzie to kupował, pewnie jak, no nie wiem, do Geni czy coś. Co ciekawe, zespół, mam wrażenie, też, bo położył ten projekt. Tutaj no jakby widać, że chcą się tylko skeszować i tyle. Także wygląda to bardzo kiepsko, nie? Myślę, że ta cena poleci jeszcze niżej, tutaj 20 centów możemy również zobaczyć. Chyba że, no bo oni tutaj, okej, Cointelegraph jest jednym z jakby tutaj projektów, który rozmawia właśnie z ZK Synciem, więc są prowadzone jakieś tam rozmowy. Wiem, że do Bankless też chyba za chwilę też będą gdzieś tam zapraszani, też będą rozmowy, więc generalnie no coś może się jeszcze wydarzyć, ale ja na to daję dosłownie 1% szans, że zmienią jakiekolwiek zdanie. Z tego względu, że myślę, że po prostu nie zmienią. Aha, jeszcze przy okazji, tak jak widzicie, ja tu wpisałem na Twitterze ZK Sync, sobie jadę po odnośnikach. Uważajcie na skamy. Tutaj macie na przykład, no widać, że to nie jest ich strona oficjalna, Sync jest przez 2S napisane, tak, adres jest też inny, więc pod takie rzeczy się nie podpinajcie, no bo prawdopodobnie stracicie swoje, wyczyszczą wam portfele, tak. Tylko do oficjalnych tych kont się warto podłączać. Myślę, że oficjalne nie jest trudno znaleźć, więc bez problemu. No i generalnie no nie wyszedł ten airdrop najlepiej. Totalnie. No ja na tym zarobiłem, tak jak mówię, dużo ludzi z mojego środowiska też zarobiło, dużo ludzi na tym potraciło, no bo te gaz, te przepalanie tego wszystkiego też nie było jakieś, wiecie, mega proste i mega, mega tanie. Tym bardziej, wiecie, najgorsze jest to, że robiliśmy tego airdropa przez 3 lata. Ja byłem jedną w ogóle z pierwszych osób, która mówiła o ZK Syncu, robiliśmy to bardzo, bardzo długo, tak. Dużo ludzi w ogóle uważało, największe nadzieje tutaj stawiało na tego ZK Synca, że tutaj będzie dobrze, nie? No i nie było dobrze. Witamy w krypto, tutaj co chwilę są jakieś zaskakujące akcje, to jest jedna z tych akcji. Co z tego można się nauczyć? Na pewno to, że mamy deksy, tak, no bo jakby ZK Sync miała być sama w sobie zdecentralizowana sieć i tak dalej. No to, że jakby wprowadzanie KYC cały czas mi się to wydaje, że to nie będzie miało miejsca. Chyba że to będzie komunikowane od początku, tak jak miała to Linea, no tam nie było dokładnie KYC, ale było to komunikowane od początku, więc myślę, że KYC to trzeba no, wykluczyć. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, że tak jak widzicie, sam Sybil Hunt, zobaczymy jeszcze, co zrobi Layer Zero, nie? Bo tam też mogą być kolejne jaja. Myślę, że to za 2 tygodnie też się dowiemy, albo za tydzień. I myślę, że Sybil Hunt, wiecie, projekty tak naprawdę mają też problem, żeby walczyć z Sybilami. I tutaj widzimy tego przykład, że okej, nie wiem, czy oni w ogóle chcieli wykluczyć Sybile, chyba nie, ale no bardzo dużo ludzi skrzywdzono. Bardzo dużo ludzi, można powiedzieć, skrzywdzono. Ktoś powie, no dobra, ale tu ludzie farmią te airdropy, jakby nieuczciwe jest to, żeby na wielu kontach działać i tak dalej. Słuchajcie, no kolejny raz widzimy, że projekty na to pozwalają, więc wręcz zachęcają do tego, bo tu ludzie podostawali również, ci to dostali, no to na wielu, wielu kontach, wielu dziesięciu kontach, niektórzy na set kontach dostali, więc to znaczy, że projekty na to W pewien sposób przyzwalają, w pewien sposób da się to zrobić, nie? Z drugiej strony, jeżeli jakby z tym chcą walczyć, no to też wykluczają ludzi, którzy są takimi zwykłymi, najzwyklejszymi userami, a to jest wtedy użytkownikami, tak, a to jest wtedy moim zdaniem największa patologia i porażka. Co z tego można się nauczyć? Po pierwsze to, że działać na mega wiele rzeczy, tak? Czyli tutaj już moja ta zasada minimum socjalne nie do końca ma sens, więc trzeba będzie rozszerzyć swoje działania na więcej po prostu rzeczy organicznych, czyli NFT, różnego rodzaju po prostu działania takie, wiecie, wielopłaszczyznowe, bo może być tak, że no tak naprawdę może być tak, że te łatwe airdropy już się będą powoli kończyć, chociaż z drugiej strony Starknet był w miarę łatwym airdropem, takim bardzo oczywistym. I teraz no bądź tu mądry. Tak naprawdę jesteśmy skazani na łaskę tych projektów, bo oni mogą do ostatniego dnia zastanawiać się, a może na przykład weźmiemy pod uwagę to i to, albo tego nie weźmiemy pod uwagę, a to weźmiemy. Także tak naprawdę musimy trochę zgadywać, bo jeżeli projekt będzie chciał zrobić jakieś mega trudne warunki, tak jak było tu, no to to zrobi. Jeżeli będziemy działać multiplatformowo, no to wtedy będziemy na to przygotowani. Jeżeli projekt będzie chciał zrobić mega łatwe warunki, no to tak naprawdę też stracimy trochę kasy, no bo przepalimy ten gaz, tak? Na przykład Starknet był mega prosty, dużo ludzi, nie wiem, no tam dostarczało płynność, jakieś takie cudawianki robiło i w ogóle nie wzięto tego pod uwagę, nie? No i bądź tu mądry. Tak naprawdę no, trzeba moim zdaniem bardziej rozproszyć swoje działania, ale też nie przegiąć i nie przesadzić z tego względu, żeby też za dużo kapitału w to nie pompować, nie? Także trzeba gdzieś tam znaleźć tą płaszczyznę, znaleźć ten balans. Ja na pewno, no okej, no może nie powiem, że to był dla mnie cios, trochę się wkurzyłem, bo nastawiałem się na dużo więcej. Uważam, że całą robotę, którą gdzieś tam robiliśmy, to trzeba było dużo więcej <laughs> dostać, no ale co ja zrobię? No okej. Przyjmuję to na klatę, wyciągam wnioski, idę dalej, więc spodziewajcie się następnych filmów o airdropach, bardziej gdzieś tam, że tak powiem, wyśrubowanych i zobaczymy, jak na tym po prostu wyjdziemy. Dajcie znać w komentarzu, jak wy wyszliście na ZK Syncu, bo mnie to mega interesuje, jakie są nastroje wśród polskiej społeczności, chociaż myślę, że no też po Twitterze było to widać. Także dajcie znać w komentarzu, przynajmniej gdzieś tam podbijecie mi trochę kanał. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam, cześć.